Dzień dobry. Dziękuję sołtysowi Andrzejowi Szymczakowi za wprowadzenie mojej prezentacji do porządku zebrania. Andrzej dał mi tylko 20 minut na przedstawienie ogromu informacji, dlatego będę mówił szybko, za co przepraszam. Z góry dziękuję wszystkim osobom za zadawanie pytań po zakończeniu prezentacji, co pozwoli na ciągnięcie wątku i szybkie ogarnięcie całości przekazu. To, co powiem na początku, ma ścisły związek z całą resztą informacji. Nazywam się Dariusz Legut, od ponad 32 lat jestem związany z Sulimowem. Tak w 1988 roku wyglądała brama na naszym ślubie zrobiona przez sulimowską młodzież. W naszym kościele ślubowaliśmy przed księdzem Sławem Kozłowskim, a w tej sali, gdzie jesteśmy, hulaliśmy przez 2 dni. A tak będzie wyglądało miejsce naszego spoczynku, ponieważ już mamy z Elą wykupioną miejscówkę. Moja działalność społeczna to przede wszystkim zasięg internetowy, lecz nie tylko. Jestem jednym z kilku moderatorów grupy ludzi na Facebooku, która liczy ponad 70 tysięcy osób, a nazywa się Klub Miłośników Ziół i Zdrowego Stylu Życia. Jestem administratorem w grupie Facebooku To mi pomogło, która liczy ponad 1400 członków. Obie te grupy są dla ludzi, którzy chcą wyzdrowieć z różnych dolegliwości wszelkimi możliwymi metodami. Moje działanie w realu to jestem członkiem dwuosobowego zarządu Wspólnoty 17 na Starym Mieście we Wrocławiu. Budynek ma 2100 metrów powierzchni, jest tu 26 mieszkań, dwie restauracje. Poprzez zorganizowanie właścicieli doprowadziliśmy do zmiany gminnego administratora na prywatną firmę administracyjną. Zaangażowanie właścicieli zaskutkowało oszczędnościami rzędu 30% po przeprowadzeniu analizy i modernizacji węzła cieplnego. Jednym słowem wzięliśmy sprawy w swoje ręce. A teraz już o Sulimowie. Rok temu też na zebraniu zaproponowałem, aby wstrzymać się ze sprzedażą działki numer 69, ponieważ można ją wykorzystać w przyszłości jako teren rekreacyjny dla mieszkańców Sulimowa. Poinformowałem też, że zrobię film o historii dworu i miejscowości w związku ze sprzedażą jego pałacowej części. Film miał być skończony w zimie, jednak zewnętrzna sytuacja uniemożliwiła mi jego skończenie, ale może to i lepiej, ponieważ dobrnąłem z pomocą wielu osób i instytucji do kolejnych istotnych faktów umacniających polskość wcześniejszych mieszkańców. Zrobiłem zwiastun filmu, aby bardziej być wiarygodnym w kontaktach z instytucjami. Dotychczas uzyskałem pomoc od kustosza Muzeum Archeologicznego pana Krzysztofa Demidziuka, doktora Przemysława Dulęby, speca od historii Celtów, pana Czesława Białczyńskiego, pisarza i scenarzysty, znawcy słowiańskości, pana Piotra Oszczanowskiego, profesora Uniwersytetu Wrocławskiego, dyrektora Muzeum Narodowego we Wrocławiu, Muzeum Piastów Śląskich w Brzegu, Archiwum Państwowego we Wrocławiu, Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków we Wrocławiu, od pani Ewy Rzewuskiej z Biblioteki Świętej Katarzynie, od Archiwum Uniwersytetu Wrocławskiego, Muzeum Historii Miasta Torunia, Muzeum Wojska Polskiego z Warszawy, Parafii Świętego Krzysztofa z Wrocławia, Parafii Garnizonowej Świętej Elżbiety we Wrocławiu, od mieszkańców Sulimowa, obecnych i przedwojennych. Oto zwiastun filmu.
Sulimów. Spokojna, podwrocławska miejscowość. Pośród urodzajnych gleb. Skryta pod niebieskim płaszczem nieba. Tu czas płynie wolniej. Tu natura nadaje rytm życiu ludzi. Jednak czy Sulimów może nas zadziwić? Od kiedy mieszkali tu ludzie? Kim byli? Czym się zajmowali? Jakie ślady pozostawili po sobie? Kto miał i będzie miał wpływ na to miejsce? Co ma wspólnego z wrocławską katedrą, ratuszem, uniwersytetem, kościołami świętej Elżbiety, świętego Krzysztofa i Marii Magdaleny? Kto kupi dwór w Sulimowie? Czy kupi też park? W co jeszcze zainwestuje właściciel? Dlaczego będą przyjeżdżać tu ludzie z całej Polski nie tylko? Czy niebawem podwoi się liczba mieszkańców? Czy zamieszkają tu ludzie wyjątkowi? Dlaczego rodziny z dziećmi będą uwielbiały ten zakątek? Jakie historie poznamy? Co na przestrzeni wieków łączyło ludzi mieszkających na tym skrawku ziemi? Co będzie miał wspólnego z Księżycem? Dziś przekażę tylko niezbędne treści ściśle związane z tematem sprzedaży działki numer 69. Reszta zebranych faktów będzie w produkowanym filmie, który z założenia ma zachęcać do osiedlania się w Sulimowie. Analiza dokumentów wskazała, iż park, polana i lasek były celowo tak ukształtowane i tworzyły zespół krajobrazowy. Do kompozycji krajobrazu dopasował się też rów porastający trzciną i wyglądający malowniczo. Do dziś przetrwał ten układ i stanowi ogromny walor. Widok z tego miejsca na Ślężę i na zachodzące słońce jest kojący. Zaskakuje mnie fakt, że na środku polany w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego ulokowano zabudowę. Tu na zdjęciu domy stanęłyby między bramką a drzewami, zasłaniając krajobraz. Ta decyzja zniszczy największy atut turystyczny Sulimowa. Zatem przedstawiam wizję możliwego wykorzystania przestrzeni, dającą mieszkańcom możliwości rozwoju gospodarstw rolnych, a także pozyskania lokalnych miejsc pracy. Oto widok z góry na północno-zachodnią część Sulimowa. Po prawej stronie do góry wiedzie droga do Świętej Katarzyny. Obszar zaznaczony na niebiesko to wspomniana działka numer 69, czyli lasek i przyległe dwa grunty. Tu zaznaczę, że ta działka ma taki sam status jak boisko czy park, to znaczy jest w obrębie Sulimowa i może być wykorzystana na cele mieszkańców. No chyba nikt sobie nie wyobraża, że sprzedamy boisko i park. A tu już widać szkic rozlokowania poszczególnych elementów planu.
W prawym górnym rogu mamy wyjątkowe osiedle 32 domów kilkurodzinnych, dwu- lub trzypiętrowych, które znajdują się przy drodze do Świętej Katarzyny. Jego nazwa to Osiedle Księżycowe, o czym za chwilę. Posuwając się w stronę lasku, mamy tu 7 domków jednorodzinnych z ogródkami przydomowymi i tuż przy samym lasku mogą być prywatne ogródki działkowe, ale o ogródkach to na samym końcu, jak starczy czasu. Ten grunt przy lasku świetnie się nada na tak zwane siłownie zewnętrzne. W tym miejscu ludzie z osiedla będą odpoczywać wraz z dziećmi. Trawa, wszędzie trawa, wraz z dziećmi korzystając z przyrządów lub ławeczek. Jest tu tym bardziej atrakcyjnie, ponieważ w godzinach południowych drzewa dają cień, tak potrzebny w upalne dni. Od tej strony jest też stawek, tuż za pierwszą linią drzew, niedaleko rowu. Zawsze jest tam woda. Po drugiej stronie lasku, czyli po drugiej stronie działki numer 69, mamy obiekt jedno- lub dwupiętrowy, zależnie od koncepcji projektantów. Jest to żłobko przedszkole, mieszczące około 450 dzieci. Osiedle, żłobko przedszkole, jak i trzeci obiekt, o którym za chwilę, są zbudowane w technologii Holz 100, czyli drewno 100, technologii, którą rozpropagował i ma firmę pan Erwin Thoma z Austrii. Jest to system ekologicznej, recyklingowej zabudowy terenów o walorach krajobrazowych. Wracając do przedszkola, to wokoło niego jest zieleń, która zostanie wykorzystana na selektywne place zabaw. Dzieci z różnych grup wiekowych będą miały place zabaw dostosowane do swojego wieku. Dla dzieci ze żłobka jest przeznaczony dziedziniec osłonięty z trzech stron z wyjściem na słoneczne południe. To miejsce jest fantastyczne. Tu nikt im nie będzie zwracał uwagi na głośne zachowanie. Mogą się tu wykrzyczeć, wyhasać, nawdychać świeżego powietrza z odrobiną leśnych woni. Samo przedszkole będzie przejrzyste. Szkło, drewno, kamień, jak najmniej plastiku, do minimum ilość plastiku zredukowana, ponieważ jak wiemy, w Siechnicach, w Radwanicach i w Katarzynie są czujniki na zewnątrz na szkołach, które mierzą na zewnątrz poziom tego smogu, tak? Tu w Sulimowie nie ma takiego smogu, tym bardziej, że osiedle, wszystkie budynki będą miały ogrzewanie, energię solarną i pompy ciepła. Jak najmniej będzie tutaj kominków, no będą, ale będzie ich jak najmniej. I na zewnątrz będzie czystsze powietrze niż w innych tych miejscowościach, ale co jest ważniejsze, nie jest tak istotne powietrze na zewnątrz jak powietrze wewnątrz przedszkola, ponieważ sztuczne ubranka dzieci pylą sztucznymi włóknami. Latają mikrowłókna, tak jak pod słońce widzimy, jak lata coś, jak świeci promień słońca do domu, czy jak jest pełno kurzu. Także dzieci będą się starały mieć ubranka naturalne, lniane, bawełniane i nie będzie tak, jak mówimy, nie będzie plastikowych zabawek, bo będą miały to w domach, a każdy plastyk polimeryzuje, czyli wydziela rozpuszczalniki, takie tak zwane oleje, bo on wysycha, kruszy się potem. To wszystko dzieci wchłaniają, także może się okazać, że gdyby ktoś zrobił badania i pomierzył to powietrze wewnątrz pod względem tych substancji szkodliwych, to chyba byłoby lepiej, żeby dzieci były na dworze niż wdychały te wszystkie sztuczne substancje. Technologia Holz 100 to jest drewno surowe przede wszystkim. Żadnych klejów, żadnych rozpuszczalników, żadnych impregnatów. Ale to tak jak mówiłem, za chwilę. Kolejna budowla wiąże się ściśle z naszym dworem. Dwór i posiadłość ma ciekawą historię. Mogę zdradzić kilka wyrywkowych faktów. Do roku 1944 mieszkał tu właściciel ziemski Friedrich Scholz-Babisz. Jak słychać, jego nazwisko Babisz jest swojsko brzmiące, popularne u naszych południowych sąsiadów. Najwidoczniej jego przodkowie mieli coś wspólnego ze Słowianami. Otóż pan Babisz w czasie II wojny był powołany do rezerwy wojsk niemieckich i w randze kapitana stacjonował we Wrocławiu. Był człowiekiem zaufanym do kręgu ludzi Klausa von Stauffenberga i w 1944 roku brał udział 20 lipca w akcji Walkiria, czyli zamachu na Adolfa Hitlera. Pan Babisz przypłacił to swoim życiem. Został aresztowany w lipcu i stracony w Berlinie 13 października 1944 roku. Jego majątek w Rochrau, czyli w Grodziszowie, został zarekwirowany przez niemiecki urząd skarbowy. Zarekwirowano też dwór w Sulimowie, ale ponieważ był to majątek rodziny jego teściów, Lewaldów, to dwóm ciotkom udało się jednak dwór wykupić. Kilkadziesiąt lat temu do Sulimowa przyjechał syn pana Babisza ze swoimi dziećmi. Rozmawiał z kilkoma mieszkańcami i stąd trafiłem na ten wątek. Kolejna ciekawostka historyczna miała miejsce ponad 400 lat temu. Właścicielem Sulimowa został Adam Dobszyc, herbu Śreniawa. To herb wywodzący się z najstarszych rodów polskich. Rodzina Adama zajmowała Sulimów przez około 200 lat. Adam był wyjątkowo zdolnym człowiekiem. Zasiadł w Radzie Wrocławia, mając zaledwie 29 lat i był w niej nieprzerwanie przez lat 37, aż do swojej śmierci w 1624 roku. Miał wówczas 66 lat. Mając 49 lat, został prezydentem starostą Wrocławia, a później też gubernatorem księstwa wrocławskiego, czyli namiestnikiem króla Jana Zygmunta Hohenzollerna. Tą funkcję sprawował przez 17 lat. Pozostaje jeszcze dużo wątków o życiu Adama, ale zostawiam to do filmu. Natomiast warto wspomnieć też o wnuczku Adama, Urodzonym w Sulimowie w 1933 roku, czyli 9 lat po śmierci swojego dziadka. Nazywał się Wacław Wilhelm Dobszyc i zapewne mając w sobie polskiego ducha swojego dziadka Adama, zaciągnął się we Wrocławiu na wezwanie polskiego księcia, pretendenta do tronu królewskiego polskiego, biskupa wrocławskiego Karola Ferdynanda Wazy. Kariera wojskowa Wacława zakończyła się mianowaniem go przez króla Jana III Sobieskiego na stopień generała dywizji Śląsk. Wacław stacjonował w Kamieńcu Podolskim na wschodnich rubieżach Polski i odpierał ataki Tatarów. Zmarł w Toruniu w roku 1698, mając 65 lat. Do dziś żyją potomkowie Adama Dobszyca rozsiani po świecie. Wacław prawdopodobnie zmarł bezdzietnie. Tu jeszcze tylko warto wspomnieć, droga młodzieży, że Sulimów to nie byle co, ponieważ ludzie mieszkali tu dużo wcześniej, zanim powstał Wrocław na Ostrowie Tumskim. No i jeszcze jeden historyczny element ściśle związany z rozwojem Sulimowa i z trzecim obiektem. Z materiałów wyszukanych przeze mnie w archiwach i dostarczonych od pana Przemysława Dulęby, doktora archeologii celtyckiej Uniwersytetu Wrocławskiego, stwierdza się, że w Sulimowie mieszkali Celtowie. Podczas wykopalisk w 1890 roku natrafiono na cmentarzysko z epoki neolitu i właśnie na grób celtycki. Trzeba dodać, że na obecnych terenach Polski Celtowie najwcześniej osiedlili się właśnie na Równinie Wrocławskiej, czyli tu i wokoło, gdzie są ziemie lessowe. Byli zresztą świetnymi rolnikami i świetnymi wojownikami. Prowadzili głęboką orkę za pomocą żelaznych radeł. Udoskonalili technikę mielenia ziarna, stosując żarna obrotowe. Używane przez Celtów narzędzia kowalskie pozostały w niezmienionej formie do dnia dzisiejszego. Bili własne monety. Największe znalezisko grobów celtyckich znajduje się w Sobocisku, niedaleko stąd. Celtowie stanowili trzon cywilizacji europejskiej. To oni posiadali kunszt wytopu metali, jako pierwsi stosowali koło garncarskie i skonstruowali beczki. A zatem trzeci budynek to zespół rekreacyjno-hotelowy o nazwie Celt. Budowa jest zrobiona z drewna Holz 100, czyli z drewna księżycowego. W naszych warunkach może mieć 4 lub 5 kondygnacji, to ustalą architekci krajobrazu. Widoczny tu budynek jest bliźniakiem realnego siedmiokondygnacyjnego ekohotelu Forsthof Alm, który znajduje się w Alpach na wysokości 1050 metrów nad poziomem morza i jest odległy od nas o 500 km. Teraz już mogę powiedzieć, jak się będzie nazywało przedszkole. Będą to Celtusie, a ulica oczywiście Celtycka.